Dzień dobry, dziś mamy 5 grudnia. Tytuł naszej refleksji to Obowiązki rodzicielskie. Jestem dla swoich dzieci wzorem dobrych zachowań. Będąc rodzicem, towarzyszę mojemu dziecku w stopniowym odkrywaniu siebie. Nie jest moim celem wychowanie dziecka na kogoś. Moim celem jest wyrobienie w dziecku umiejętności potrzebnych do życia w sposób pełny i produktywny. Dzisiaj zrobię przegląd swoich umiejętności wychowawczych i zastanowię się nad swoim zachowaniem w roli rodzica. Czy często tłamszę swoje dzieci? Jestem wobec nich nadmiernie opiekuńcza? Czy przypadkiem nie wymagam od swoich dzieci doskonałości? Nie zawstydzam ich? Nie jestem wobec nich nadmiernie krytyczna? Ile razy łapię się na tym, że to, co mówię, jest echem moich niedociągnięć. Mam szansę dać swoim dzieciom dobry model do naśladowania, model akceptacji, stanowczości i wysokiej samooceny. Jakiż to wspaniały dar! Czym moje dzieci za młodu nasiąkną, tym będą na starość trącić. Jest szansa, by wyrosło nowe pokolenie wolne od destrukcyjnych zachowań. Jak damy z siebie wszystko, będziemy chcieli być najlepszą wersją siebie, no to rzeczywiście jest taka szansa, żeby wyrosło nowe pokolenie bez destrukcyjnych zachowań. Tylko my musimy nad sobą pracować. Nawet już nie mówię tutaj o rodzicielstwie, tylko w ogóle o naszym życiu. Jak nad sobą nie pracujemy, to nasze życie jest, no, nikt nie chce z nami przebywać, bo jesteśmy nieznośni. A jeżeli nad sobą pracujemy, to rzeczywiście nasze życie wygląda całkowicie inaczej. I tak jak ludzie do nas wtedy lgną, tak samo dziecko chce z nami przebywać, lubi nas, kocha. Także ja to przekładam na życie takie codzienne, tak? Żeby być najlepszą wersją siebie. Ja się staram. Jak wyjdzie? Mam nadzieję, że dobrze. I tego Wam życzę, kochani. Życzę Wam cudownego dnia, pogody ducha, żebyście się uśmiechali. Tak szczerze, z całego pełnego serducha. Wysyłam moje serduszko i do zobaczenia, do usłyszenia jutro. Pa!